Dzień dobry, dzień dobry bardzo. Witam Cię bardzo serdecznie w dniu dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Karta dnia. No to mamy piękny dzień. Karta Anielska Miłość. Otwórz swoje serce i umysł i pozwól prowadzić się głosem aniołów. Bez względu na to, czy w nie wierzysz, czy też nie, anioły są pośród nas i nigdy nas nie opuszczają. Nawet w tych trudnych momentach, a właściwie zwłaszcza wtedy, kiedy jesteśmy w trudnych momentach. Wystarczy, że po prostu poprosisz o pomoc, o to, żeby cię wsparły. Hmm. Czasami osoby mówią, nie wierzę w anioły, ale cóż masz do stracenia? Przecież możesz zobaczyć, wypróbować, poczuć anielski podmuch skrzydeł. Zaufaj. Jeżeli spotkało cię coś ostatnio kłopotliwego, przeżywasz właśnie ciężki okres, a może czujesz, że dopiero nadchodzą problemy, niezależnie od tego, w jakim właściwie znajdujesz się teraz etapie, rozwiązanie przyjdzie szybciej, łatwiej, bardziej, jeśli w tym stanie poprosisz o pomoc, poprosisz o wsparcie. Masz to wszystko w zasięgu ręki. Czujesz, że jesteś sam w poszukiwaniu rozwiązaniu, a prawda jest odwrotna. Jesteś z aniołami. Anioły i ich bezgraniczna miłość są wokół ciebie. Zwróć się do nich o pomoc, a zostaniesz wysłuchany. Ich pomoc jest bezinteresowna. Nie chcą od ciebie w zamian nic. No może trochę zaufania <laughs> i uwagi, która im, którą czasami im poświęcisz. Porozmawiaj z nimi tak zupełnie szczerze. Poproś je o pomoc i czekaj, wkrótce przyjdzie właśnie w tej formie, w której nawet się nie spodziewasz. Zdaj się na anielskie skrzydła i na miłość aniołów.
Każdy z nas ma swojego anioła, anioła stróża, ale są osoby, które mają więcej niż jednego anioła. I można przywołać anioła od jakiejś sprawy. I teraz ja Ci powiem, że ja mam takiego anioła, który jak coś zgubię, to chodzi za mną i mi to podsyła pod nos. A często coś mi się wydaje, że zgubiłam, a właściwie to nie zgubiłam, tylko tak, zazwyczaj to mam na nosie. <laughs> Moje okulary, które służą mi właściwie jako moja opaska, a często chodzę i ich szukam i mówię, no gdzie ja je położyłam? I dostaję taki e, impuls ciepły w okolice głowy właśnie, czoła, tak żebym musiała się podrapać, tak żebym musiała tam dotknąć. <laughs> No i co się dzieje? No i właśnie wtedy znajduję okulary. I oczywiście sceptyk powie, to nie ma nic wspólnego, to nie anioły. I każdy będzie wierzył w co innego, a ja lubię wierzyć w anioły. A ja lubię, kiedy one są koło mnie i jestem im bardzo wdzięczna za to, że są. Jestem wdzięczna, że mnie wspierają, pomagają. I że jak mi jest ciężko na duszy, to po prostu mogę sobie z nimi porozmawiać. I zachęcam Ciebie właśnie dzisiaj, w dniu dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, o to, żebyś prosił. Proście, a będzie Wam dane, więc poproś swojego anioła miłości o wsparcie, o uzdrowienie. Czy to relacji z partnerem, a może relacji z Twoim dzieckiem, a może relacji z rodzicem? Poproś anioła miłości o wsparcie. Daj sobie czas, pięć minut i poproś tak głęboko ze środka swojej duszy, tak gorliwie. Poproś tak bardzo, z taką wiarą i nadzieją. I już od razu bądź wdzięczny za to, że się już to wydarzyło. Ja życzę Ci pięknego dnia. Życzę Ci wspaniałych efektów Twoich próśb, ale nie poddawaj się, bo anioły to nie wszystko. Ty też coś rób. Do usłyszenia w sobotę rano.